Tam też mieliśmy wielkiego ten, tylko że on był grubszy. Nie wiem, czy to ma znaczenie. Co takiego? No gong właśnie, nie? Też takiej gdzieś wielkości, tylko taki jakiś masywniejszy mi się wydawało, że był. To jak tak uderzyłem z całej siły na dworze i siadłem sobie z przodu, to wiesz, wibracja się szybko chodziły.
Drodzy Państwo, muzyka, której Państwo słuchacie w trakcie targów, została przygotowana
Ja może sobie jakąś inną z tych wybrać.
Na internetowej stronie
Tak.
Nie, nie trudno powiedzieć, co ona będzie tam No nie mam.
Nie ma pan drobnych? No pani No to pan, pan ma dychę, żona ma dwie dychy.
Mam dychę, no. Znajdziecie tam między innymi muzykę relaksacyjną, dla dzieci, spa,
Żona mówi, że ma
Sali, podlewanie
Włączenie swój.
Moim Państwa gościem jest pani Justyna Pelc, organizator targów Natura dwa tysiące jeden Zdrowie i Uroda.
Uroda. Dzień dobry.
Pani Justyno, prosimy o odpowiedź na pytanie, dlaczego takie imprezy są potrzebne? Po co je się organizuje?
Takie imprezy są potrzebne, organizujemy je, żeby zapewnić um, gościom, którzy odwiedzają takie targi, bezpośrednie spotkanie z wystawcami, którzy proponują um, naturalne rozwiązania, alternatywne um, i holistyczne podejście do, do zdrowia i rozwiązywanie problemów um, zdrowotnych, chorobowych, z którymi um, często, gęsto borykają się od wielu, wielu, wielu lat i nie mogą znaleźć na nie odpowiedzi w tradycyjnej medycynie.
Jakie jest? Jakie było dla Pani?
Wyzwanie przy organizacji samej? No dla mnie to było bardzo duże wyzwanie, ponieważ to była moja pierwsza edycja. Ach, hmm, największym wyzwaniem było dla mnie wystawcy. Wystawcy, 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 kontakt z nimi, ale, ale po czasie okazało się, że, że to są tak fantastyczni ludzie, że to jest sama przyjemność. Dlatego, dlatego postanowiliśmy i zdecydowaliśmy, że będzie kolejna edycja, bo praca z tak wspaniałymi ludźmi to jest ponawiać, <laughs> ponawiać.
Ponawiać. A czy już bliżej wiadomo coś na ten temat?
Tak mniej więcej. Za niedługo, za niedługo ogłosimy dokładny termin nowej edycji.
W przygotowaniu kolejnej edycji, która jest na razie jeszcze niespodzianką, którą będziemy śledzić na Pani stronie,
Mhm.
Jakie są Pani oczekiwania? Co warto byłoby podjąć ze strony zarówno wystawców, jak i organizatorów, żeby ta druga edycja była o wiele lepsza niż ta pierwsza? Czy zawsze może być lepiej?
Myślę, że zawsze może być lepiej. Staramy się, aby każda nasza edycja była najlepszą wersją siebie, ale, ale będziemy podejmować kroki, aby było um, lepiej, może więcej, chociaż w zasadzie stawiamy na jakość. Na jakość i, i to jest, to jest główny, myślę, nurt, którego trzeba się trzymać.
Wśród dużych firm przede wszystkim kierują się wszyscy zasadami profesjonalizmu, cenią kontakt oficjalny i tak dalej. U Pani jest zupełnie inny klimat na, na tej imprezie. Klimat bardzo kameralny, bardzo taki przyjazny, otwarty. Dlaczego tak?
Ponieważ to wypłynęło z potrzeby serca. To była taka moja, moja inicjatywa, taki mój pomysł i więc to nie jest jakby kolejna impreza, którą wymyślamy, organizujemy, planujemy z potrzeby, nie wiem, popularności, liczb i, i Instagramów i tak dalej, i tak dalej. Jest to moja potrzeba serca, która, z którą jakiś czas temu zaczęłam nową drogę wzrastania nauki, świadomości i, i stąd ten pomysł. Stąd ten pomysł w jednym momencie z moim, z moim partnerem, w idealnym momencie stwierdziliśmy, zróbmy to. I, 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 i tak się zrodziła nasza pierwsza edycja. I wydaje mi się, że, wydaje mi się, mam nadzieję, że i wystawcy, i goście, którzy nas odwiedzają, poczują i poczuli tą, tą atmosferę tej, tej szczerości, tej, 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 nie wiem, tej prawdy, tej serdeczności, <laughs> którą, która płynie. Więc mam nadzieję, że, że utrzymamy to i następna edycja będzie jeszcze, jeszcze bardziej utulona.
Witamy uczestniczkę targów. Jest Pani na targach Natura, Zdrowie i Uroda. Co Pani sądzi o tej imprezie?
Dzień dobry. No wydaje mi się, że y, impreza jest bardzo potrzebna. Ludzie są zadowoleni. No i trzeba o siebie dbać. Więc y, super, że są takie targi.
Pierwszy raz w takim niecodziennym miejscu. Jak to jest odbierane przez tubylców, mieszkańców Katowic?
Hmm, myślę, że całkiem, całkiem pozytywnie. Całkiem pozytywnie. No, na razie się nie mogę odnieść, bo dopiero weszłam tutaj, więc muszę się rozejrzeć, jak to wygląda.
No właśnie, a teraz w jakim celu pani przyszła? Co pani poszukuje?
Poszukuję jakichś dobrych ziół, yy, przyprawy, może kosmetyki naturalne, jakiś wykład ciekawy. No też na pewno spotkam jakichś znajomych, bo też tutaj się wystawiają. No, wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach mamy do czynienia z taką ilością techniki, z taką ilością sztucznych rzeczy, że powrót do natury jest czymś jakby naturalnym i ludzie sami łakną tego kierunku i dlatego tam zmierzają.